Dzień dobry kochani, słuchajcie, mamy dzisiaj piątek e, i zaczynamy się pakować. Wyjazd mamy w niedzielę, e, wyjeżdżamy z Olsztyna do Warszawy o trzynastej, o szesnastej, od szesnastej tak naprawdę mamy parking, e, a o siedemnastej mamy być na lotnisku. Już się nie mogę doczekać. Dzisiaj zrobiliśmy zakupy, kupiłam przepiękną walizkę, którą Wam zaraz pokażę i ten vlog mam nadzieję, że będzie mniej więcej krótki, e, bo tutaj chcę pokazać Wam jakby jak się pakuje, na co zwracam uwagę, co robię najpierw przed pakowaniem i ogólnie jak to u mnie wygląda, bo często się pytacie, a wiecie, jak wrzucam na Insta Stories, to to zazwyczaj znika, albo jakby zmieniam też taktyki pakowania. W ogóle jeżeli jeszcze mnie nie śledzicie na moim Instagramie, to koniecznie mnie zaobserwujcie. A teraz zabieramy się za pakowanie. Nie wiem, czy zobaczycie to w tym świetle, ale zobaczcie, kupiłam taką przepiękną walizkę. Ona jest taka neonowo-różowo-malinowa. Jest to walizka o rozmiarze średnim. I słuchajcie, zapłaciłam za nią chyba sto siedemdziesiąt albo sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. To jest marka podobno polska, także spoko. I jest taka mocno, wiecie, wytrzymała. Wcześniej zamówiłam z Ochnika i to zestaw walizek. Jestem totalnie z nich niezadowolona. Są tak niewytrzymałe, że po pierwszym jakby wnoszeniu walizki od razu poszła rączka, więc... A to mam nadzieję, że się sprawdzi. Ogólnie pakowanie zaczynam od zrobienia sobie listy w notatniku. Zazwyczaj mam taką <laughs> gotową listę sprzed wyjazdu poprzedniego. Po prostu dopisuję rzeczy i tutaj mam tak naprawdę wszystko, czego potrzebuję. Tym razem bierzemy dużo, bo chcę nagrać super vloga. W ogóle kupiłam kamerkę Osmo, też ją Wam zaraz pokażę. I teraz już mi się właśnie przypomniało też, że muszę dopisać kilka rzeczy, na przykład, żeby zabrać pensetę ze sobą. I tutaj wrzucę Wam screena już mojej gotowej listy do pakowania, może komuś się przyda. No i teraz przechodzimy do samego pakowania, ale jeszcze zanim pokażę Wam moje Osmo. I zobaczcie, to jest takie maleństwo. I zaraz zobaczycie, jak to fajnie działa. Ciach! I mamy kamerkę na gimbalu w dodatku, także mam nadzieję, że na tyle uda nam się ją rozkminić, że wyjdą fajne ujęcia, takie wiecie, przebitki. Kupiłam też do niej um, takie jakby zakrywkę, taki, taką obudowę, takiego case'a wodoodpornego, że będę mogła też nagrywać pod wodą. Nie wiem po co, ale wiecie, zawsze bezpieczniej. Też będziemy w takich miejscach, gdzie będą jakieś tam jeziorka, bajorka, wodospady, więc liczę na to, że uda nam się tam dotrzeć i uda nam się tam nagrać fajne ujęcia. A to jest tak małe, że słuchajcie, to w kieszeni można nosić, dlatego się nazywa Osmo Pocket. A normalnie nagrywałam do tej pory Canon G siedem X. Natomiast myślę, że na wyjazdy fajnie jest mieć jeszcze taką dodatkową kamerkę, żeby móc fajnie nagrywać. I w ogóle nie wiem, czy widzicie, ale na oczach tak pięknie błyszczy mi się Aquarius z mojej paletki. Wczoraj pakowanie zaczęłam od ładowania sprzętu, czyli naładowania trzech powerbanków, aparatu, um, poczyszczenia kart, takich rzeczy stricte organizacyjnych. Dodatkowo um, kupiliśmy też wszystkie jakieś kosmetyki i tak dalej. Kupiłam też nerkę. Tutaj macie kod.
No jest ogólnie niewielka, ale zmieści się tu i telefon, i portfel, i jeszcze jakieś rzeczy dodatkowe, więc spoko. Teraz będę sobie mierzyć stroje, bo zamówiłam jeszcze kilka strojów z Kuso i one są przepiękne. Zobaczcie, jakie mają kolory. Może Wam tutaj pokażę, jak wyglądają. I tak wygląda moja już, mam nadzieję, że jest cała skompletowana lista, co zabrać ze sobą. Jak widzicie, tutaj planuję już moje rzeczy sprzętowe i ja tak jakby kategoriami się pakuję. Tak samo jak mam tutaj listę, czyli sprzęt, najpierw, później dokumenty, później całą kosmetyczkę z lekami, później buty, stroje i rzeczy plażowe i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I przez to wszystko przebrniemy razem. Oczywiście telefon i ładowarkę spakuję jutro ze sobą. Biorę też trzy powerbanki, biorę kabelek do powerbanka, ładowarkę do aparatu, aparat, którym właśnie teraz nagrywam, dodatkową kartę, taki adapter do mini mikrokarty, która jest już w moim Osmo. Nie wiem, czy Wam już zdążyłam pokazać Osmo, ale ja jestem po prostu w nim zakochana. Zobaczcie, pach! Hello, dzień dobry. Dodatkowo mam do niego kupiony też taki mm, case, który pozwoli mi nagrywać pod wodą albo w mokrych miejscach, żeby nie zmoczyć tego maleństwa, bo niestety tak jak GoPro jest um, wodoodporne, to niestety ten sprzęcik nie jest. Najgorsze, że nie mam na to wszystko takiego, takiej torby, na aparat i tak dalej, ale mam kosmetyczkę z Hudy, która się wspaniale sprawdza w takich sytuacjach. Tutaj trzymam aparat. E, może wezmę jeszcze drugą, bo mam jeszcze drugą taką samą właśnie na Osmo i na obudowę i na kabelek. I tak to wygląda. Tu jest Osmo plus powerbanki, tu jest i będzie jeszcze aparat, ładowarka i tak dalej, i też powerbank. I to wszystko wyląduje w plecaku <laughs> pewnie u Grześka. Słuchajcie, często takie rzeczy na wyjazdach są nieużywane, ale warto je mieć, bo potrafią uratować wyjazd. No albo po prostu jakby mm, ograniczyć cierpienie do minimum. Także co ja zabieram ze sobą zawsze? Rzeczy na żołądek typu krople żołądkowe, smekta, nifuroksazyd, nospa, plus ibuprom, do tego mam jeszcze witaminę C i Gripex, bo też nigdy nie wiadomo, jak tam z, że tak powiem, polocie, klimatyzacja i te sprawy różnie się zdarza. Do tego mam bakterie kwasu mlekowego, które łykam zawsze kilka dni przed wyjazdem i w trakcie wyjazdu, bo ja mam bardzo słaby żołądek i to mi pomaga. Dodatkowo mam lokomotiv, bo ja jestem... Zdarzają mi się problemy z chorobą lokomocyjną. Myślałam kiedyś, że z tego wyrosłam, ale w sytuacjach, kiedy jadę autokarem, tylko i wyłącznie autokarem, czasami mi się takie rzeczy przytrafiają, że jest mi niedobrze i tak dalej, kręci mi się w głowie. Tak asekuracyjnie. Dodatkowo mam chlorchinaldin właśnie w wypadku przeziębienia, przewiania w samolocie. Do tego mam krople antyalergiczne, bo ja jestem alergikiem. Coś do nosa, gdyby kogoś wziął katar. Dodatkowo acyklowir dla Grześka.
Dla siebie tampon, podpaska i to jest tak naprawdę taka podstawowa y, apteczka, która potrafi uratować życie, mm, więc bardzo Wam polecam coś takiego zawsze mieć. I wszystko jest schowane w kosmetyczce, do tego jeszcze plastry y, i to idzie do walizki. A co biorę ze sobą do plecaka na czas lotu? To jest taki podstawowy zestaw, który noszę ze sobą w torebce albo w plecaku. Plastry, mm, O B, stoperan, chusteczki, płyn do dezynfekcji, Aleric, nifuroksazyd, Ibuprom i Lokomotiv. I to jest taki <laughs> zestaw ratunkowy podręczny. A no i dodatkowo na loty często noszę ze sobą, jak nie zapomnę, takie chusteczki dezodorantujące. Mam nadzieję, że dobrze to powiedziałam. E, także widzicie, tu jest moja podręczna apteczka rozłożona na dwie kieszonki, e, a plecak jest z Guessa, bo pewnie będą pytania. Do takiej wielkiej kosmetyczki, którą dostałam w P R-ce od Too Faced, wrzucam wszystkie rzeczy tak jakby wspólnego użytku. Mm, tu są takie <laughs> bardziej Grześka w tym miejscu, no oprócz moich nożyczek e, i mojej golarki. Mamy tutaj żel do golenia, znaczy piankę e, po goleniu, to jest jego do włosów, a to słuchajcie, w ogóle jeżeli wasi e, faceci nie lubią się nawilżać, e, nakładać jakichś tam kremów i tak dalej, to powiem wam, że to jest sztosik. Słuchajcie, ja to Grześkowi dałam i on całą taką buteleczkę już zużył. To jest taki żel hialuronowy, on jest mocno nawilżający. Dezodoranty, pasta do zębów, szczoteczkę spakuję jutro, szampon, płyn do mycia, odżywka, balsam, pełno filtrów, bo my jesteśmy bardzo wrażliwi na słońce. Ja mam wręcz na dekolcie uczulenie, jak za dużo na słońcu jestem. Żel do mycia twarzy, to jest moja mgiełka do ciała, chusteczki nawilżające, patyczki, za którymi pewnie Grzesiek podziękuje później, bo ja zawsze pakuję i on zawsze mówi, o, ale przydałyby się patyczki, a ja zawsze wyskakuję i mówię, mam. <laughs> No i balsam do ust, mój ulubiony aktualnie, w sumie już od dłuższego czasu. Widzicie go często na moich tutorialach na Insta, jeżeli pokazuję usta. I kolejna kosmetyczka spakowana, ta idzie do Grześka do torby, bo u mnie nie ma tyle miejsca, żeby się zmieściła, bo pewnie jedną czwartą torby zajmie. Teraz czas na stroje kąpielowe i szczerze, w życiu nie miałam tylu strojów kąpielowych, co mam teraz. Mam jeszcze dwa jednoczęściowe i mam jeszcze jeden, którego nie biorę, bo jest mega stary i go biorę tylko na basen. Ten tutaj czarny kostium przyszedł do mnie dzisiaj i to jest prezent od marki Lajana B L. Ten tutaj ma już chyba dwa albo trzy lata i to jest z Oysho. A te trzy zamówiłam w Kuso. I słuchajcie, te stroje to jest totalny sztosik. Tutaj mam dwie różne pary majtek, takie wysokie i takie kuse bardzo.
E, pokazywałam Wam te stroje na Insta. Ogólnie te stroje są fantastyczne, te Hiszpanki, bo tak się nazywa ten model. Bo zobaczcie, te e, rękawki, już Wam pokazuję, och, można odpiąć, one są na takie przypinki, przepięknie wyglądają. No i można je zdjąć do opalania. Też tutaj mają takie ściągacze, więc fajnie pod biustem można sobie ściągnąć. Ten strój natomiast przepięknie modeluje pupę. Jeżeli ktoś ma małe biodra, to serio, te majtki to jest totalny sztosik i jak ja dzisiaj zmierzyłam, to mówię, Jezu, jakie one są piękne. Tylko że troszeczkę są za wysokie, ale ten materiał jest o tyle fajny, że je można sobie tak ciach i zrolować. O, właśnie tak wyglądają moje buty do chodzenia po plażach e, i do pływania. To są kroksy kupione w, na e-obuwie. Ogólnie chcę Wam coś pokazać, tylko nie mam pojęcia, skąd to jest. To jest chyba od jakiejś pościeli, w sensie, że w tym była pościel. Nie mam pojęcia, ale mam to od kilku lat już dobrych i ja w tym zawsze przewożę bieliznę. Teraz stroje kąpielowe, bieliznę, czyli mam tutaj wszystkie chyba pięć strojów, w końcu wzięłam pięć strojów. E, wszystkie skarpetki, mam tu dziewięć par skarpetek, dziewięć par majtek i e, trzy biustonosze i wszystko się zmieściło do takiego, do takiego czegoś, nawet nie wiem, jak to nazwać. I to mi mega pomaga w organizacji, w ogóle bardzo Wam polecam pakować się w jakieś woreczki, kosmetyczki i tak dalej, bo to wszystko jakby pozwala uporządkować miejsce w walizce. I teraz na szybko ciuchy, spodenki, dwie pary, jedna czarna, jedna niebieskie. Te są z Miss Denim, a te są chyba z czegoś takiego jak I Love Shorts, jakoś tak. Za sobą zabieram jeszcze cztery takie koszulki na ramionczka, które kosztowały mnie, uwaga, dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt i są to koszulki z Zary. Zaraz spróbuję Wam wyostrzyć. Tutaj macie kod produktu. Teraz krótkie topy. Ten top jest nowy z najnowszej kolekcji Laurelli. On tutaj macie, tak się nazywa, Laurella. Um, te dwa topy są marki Topshop, ale zamówione są na Zalando. Ten top, słuchajcie, jest już trochę rozciągnięty i trochę sprany, ale ma prawo być, bo uwaga, on ma co najmniej sześć lat, także no. <laughs> Ale jest genialny, jest przepiękny, jest neonowy i uwielbiam go. A ten top ma chyba trzy lata i jest z New Yorkera. A ta kupa rzeczy to rzeczy z Zalando. Pokażę Wam każdą pojedynczo i wkleję tutaj um, screenshoty z Zalando. Klasyczna mała czarna w takim wydaniu sportowym, nadaje się i na dzień, yy, i też na jakieś wyjście, jakbyśmy sobie gdzieś wieczorem chcieli wyjść. Tej sukienki nie chciałam brać, ale bardzo mnie namówiliście na moim Insta Stories, bo pokazywałam Wam tam, jak w niej wyglądam. Mam też taki kombinezon, tylko on tu miał pasek i ten pasek gdzieś zniknął, będę musiała poszukać, yy, bo W praniu musiał się zawieruszyć gdzieś. Ten kombinezon może nie wygląda jakoś ultra pięknie, ale super, jest mega wygodny. Może ten kombinezon jakoś nie wygląda super pięknie, ale jest mega wygodny. Przepięknie zbiera biust, nie trzeba do niego nosić stanika. Ta sukienka mi się bardzo spodobała, jest taka jakby wiązana tutaj. Ma taką ładną falbankę. Grzesiek powiedział, że to jest taka typowa włoska sukienka. Nie wiem, o co chodziło, ale zostawiłam, bo bardzo ładnie wygląda, jest mega wygodna. W ogóle wszystkie rzeczy, które biorę, są mega wygodne. Większość można nosić bez stanika, także ja uwielbiam, że jest gorąco, w ogóle nie nakładam w ogóle biustonosza. W ogóle, w ogóle. Nie wiem, czy będzie to dobrze widać na mojej różowej pościeli, ale to jest taka topo, spódnico, sukienka, to jest taki komplet, też bardzo fajnie wygląda, jest taki lekki, um, no i w sumie nic więcej o nim nie powiem, po prostu jest spoko, jest tani, jest wygodny i go biorę. A to jest, moi drodzy, kombinezon, który jest troszeczkę niepraktyczny, bo ma bardzo szeroki dekolt, bardzo długi i bardzo obszerny, ale przepięknie wygląda i tak mi się marzyły właśnie na jakimś murku zdjęcia w takim, takim właśnie koronkowym czymś. No i zostawiłam, będę też miała na jakieś eventy letnie i tak dalej. I czas na dodatki. Jako bagaż podręczny biorę plecak Guessa. Jako dwie takie dodatkowe torby biorę taką białą torebkę z Kazara i moją nową nerkę z Tomiego. Dodatkowo biorę taki lniany worek na brudną bieliznę. Biorę pasek mój i dodatki w stylu spinek. Ja akurat teraz takie kolczyki wzięłam, chyba zamówione na AliExpress. Po prostu do tych, wiecie, kombinezonów białych rzeczy mogą fajnie wyglądać. Wszystkie dodatki właśnie typu gumki, spinki chowam w kosmetyczkę i bardzo Wam polecam kupienie takiej malutkiej kosmetyczki. To jest chyba z New Looka chyba, tak mi się wydaje. Ale właśnie taką małą kosmetyczkę super jest mieć, dlatego, że jeżeli trzymacie w jednym miejscu rzeczy i odkładacie tutaj, to gwarantuję Wam, że nagle przestaną Wam gubić się spinki. Polecam. Jeszcze wezmę lnianą torbę, żeby mieć na zakupy. Z pielęgnacji jakoś nie biorę masy produktów, biorę płyn micelarny, mgiełkę do twarzy, peptydowe moje serum na noc. Mam troszeczkę jeszcze takiego na dzień, takie mini wersje, to też wzięłam. Wzięłam krem pod oczy, dużo maseczek i jeden taki peeling. Wzięłam waciki, dwie dodatkowe takie tubki, miniaturki. Ja w ogóle uwielbiam na podróż brać miniaturki, także tu mam taką maskę, a tu mam krem. Mam też jeszcze spakowane w naszej wspólnej kosmetyczce filtr do twarzy. No i to, to jest totalny sztosik, jeżeli macie cerę trądzikową. Jak wiecie, ja wyszłam, albo i w sumie nie wiecie, wyszłam już z trądziku, walczyłam z nim dwa i pół roku, a to mi pomaga ujarzmić wszelkie krostki, które mi ewentualnie tam wyskakują. To jest coś, co nazywa się papka Jadwigi.
E, możecie kupić to online, nie wiem, czy to jest do kupienia w aptece, ale wiem, że jest do kupienia online za około dwadzieścia, dwadzieścia pięć złotych. I to fantastycznie zasusza wszelkie jakieś ropne pryszcze, jakieś takie podskórne bomby, wycisza, zasusza i tak naprawdę dwa dni i jest po pryszczu. No i w końcu czas na kolorówkę, co zabieram ze sobą. Jakoś mega nie planuję się malować, ale jakby mnie naszła ochota, wiecie, ładne zdjęcia i tak dalej. Na pewno żadnej palety do oczu nie biorę, jak coś to podkreślę sobie oczy bronzerem albo różem, albo oczywiście jak ostatnio ciągle moją paletką z Mio. Już trochę widać mocno zużycie. E, także tutaj mam od razu lusterko, mam też rozświetlacze i rozświetlacz do ciała. Biorę ten pędzel, tym pędzlem nakładany Aris, czyli mój rozświetlacz do ciała. Biorę też taką ściętą gąbkę, też od Glam Shopu. Ostatnio to jest mój po prostu must have. To są produkty, które biorę do twarzy. Puder Laura Mercier, transparentny, pędzle do twarzy, pędzle do oczu. Mówię Wam, nie zamierzam się malować, mam tutaj tylko do korektora, do rozświetlacza. Tym w ogóle nakładam rozświetlacz w kącikach, na łuku brwiowym i na nosie. I biorę po prostu dwa pędzelki jakieś do oczu. Tu mamy tusz i odżywkę, kredkę do ust i taki balsam lekko koloryzujący. Tutaj narzędzia do brwi i temperówka, kredka do brwi oraz mydło. Nie wiem, czy widzieliście ostatnio mój filmik z brwiami robionymi mydłem, także zapraszam Was tutaj na Insta jak coś. Ja sobie odcięłam ten kawałek, zapakuję sobie w sreberko, resztę zostawię w domu, bo też bez sensu, żebym brała całą kostkę mydła, jeżeli nawet pewnie tego całego nie zużyję. Um, no i to w sumie tyle, jeżeli chodzi o kolorówkę. A no i oczywiście zabieram moje cudowne lusterko, to jest lusterko z Benefitu. Dostałyśmy je w P R-kach, niestety nie można takiego kupić, ale jest genialne, bo da się je składać. Widzieliście je w moich wielu vlogach, ja sobie je stawiam i mam piękną toaletkę, także biorę to. E, to pakuję w kosmetyczkę, a te rzeczy e, biorę w folię bąbelkową po P R-kach z Hudy. No i kolorówka spakowana i czyżbym właśnie skończyła się pakować? Misiu, spakowałam się. Jestem gotowa do wyjazdu, <laughs> możemy jechać. No więc ja już jestem prawie całkiem spakowana, sprawdziłam z listą i brakuje mi jeszcze kilku rzeczy. Wytłuściłam wszystko sobie, czego jeszcze nie spakowałam, na ciemno, na grubo. No i tak to wygląda w sumie z moim pakowaniem. No i w sumie rano się dopakuję, ogarnę i jedziemy. Lot mamy przed dwudziestą, dwudziesta druga jesteśmy na Sycylii. Vlogi też stamtąd będą dla Was powstawać, także po powrocie pewnie coś wrzucę. No i też wpadajcie na mojego Insta, bo tam też będę publikować rzeczy właśnie z Sycylii i jakieś dodatkowe rzeczy, bo też porobiłam tutoriale na zaś, żebyście się nie nudzili przez ten tydzień, jak mnie nie będzie. No i to w sumie tyle. Mam nadzieję, że uda mi się to opublikować jeszcze przed wyjazdem. E, trzymajcie się. Buziaki.